Edward trzydzieści jeden rozpoczyna pościg za czarny Primo, taktyczny pierwszy. Jedziemy w kierunku Fort Carson, wjeżdżamy do Fort Carson, zielona trzynastka. Kierowca bardzo szybko przejechał przed naszą twarzą, nie zatrzymał się w ogóle do, do kontroli drogowej. Jedziemy dalej zieloną trzynastką w kierunku Fort Carson.
pięć cztery.
Dojeżdżamy do Fort Carson, dalej kierunek północny. Białą na białą osiem siedem, kierunek wschodni. Równolegle do Fort Carson.
Odbija na północ Penn Street na Temple.
Jedziecie na nas.
I odbija na zachód Sunset Boulevard. Sunset Boulevard na zachód. I Liberty Avenue w kierunku południowym na Temple. Przeciął Star Street, cały czas kierunek południowy i wjeżdżamy w ścisłe centrum. Proszę o zachowanie jednostek ostrożności. Kierunek południowy. Przeciął Pasadenę, cały czas na południe, teraz już jesteśmy na Marinie. Kompleks blokowiska na Marinie, cały czas na południe, Liberty Avenue. cztery dwa pięć, kierunek zachodni, cztery dwa pięć West na kierunek zachodni. I odbijamy na Burger Shot, na Panopticon Avenue na Marinie, kierunek północny. Neguję, e, Rodeo Drive na zachód, Marina cały czas. Trzecią Western Avenue, kierunek zachodni cały czas. Cały czas w kierunku zachodnim, neguje, odbija na północ. I ponownie na zachód, teraz już Olympic Boulevard. Trzecią Pasadenę, nadal Olympic i odbija na Rodeo Drive na północny wschód. Północny wschód na Rodeo Drive w kierunku centrum. Rodeo Drive, kierunek północno-wschodni. Przecina Western Avenue, wjeżdżamy na Market, ścisłe centrum, zachować ostrożność. Market Station, kierunek wschodni, cały czas Rodeo Drive.
Ścisłe centrum, Beverly Avenue, kierunek północny i odbija na wschód na Light Street. Light Street na wschód, na wysokości S G H i odbija na północ na Pan Path Street. Ponownie Star Street, neguje, wjeżdża w uliczkę, zachowajcie ostrożność. Zjechał w kierunku południowym, widziałem go tam na...
Zje, zjeżdża ze schodów, zjeżdża ze schodów, my nie zjedziemy tutaj.
Dobra, jedźcie, druga jednostka niech jedzie tam na, na budowę.
Został, je, wy, wychodzi jedna osoba, ucieka pieszo. Zostali na dole, pod, są pod schodami.
Dobra, dobra, jedziemy już tam do nich.
Nie wyjeżdżają, nie, nie wyjadą. Wy, uciekają pieszo wszyscy. Pościg pieszy, w kieru-, biegną w kierunku południowym.
Zostańcie tu przy pojeździe.
Wy, wybiegną na Lawrence Boulevard.
Obydwaj wybiegają na
Na Saint Lawrence? Dobra, biegnę.
Mamy, mamy dwóch, mamy dwóch. Potrzebujemy tutaj pomocy do załuka.
Dobra, co z trzecim?
Mamy trzeci.
Mamy wszystkich.
Dobra robota. Któraś z jednostek została przy pojeździe?
Tak jesteśmy.
Się pisze kapralowy, nie dla kaprala, jaki kuźwa Podlasiak. Z czego jest?
Ta, ta. To jest śmieszne, mnie śmieszy to dla kogoś i zawsze tak piszę.
Tak się nie pisze.
Nie, nie wiem, co w tym śmiesznego, ale dobra.
Nie wiem, śmieszy mnie to.
To, kurwa, podlasianie.
Wiesz, o co chodzi.
Czy jak to tam się odmienia? Ja wyjąłem butelkę coli z lodówki, nie? I wiecie co? Się, jak ją postawiłem na pięć minut, teraz ją podniosłem, to się jebana spociła, kurwa. No leje się do niej, kurwa. Całe spodnie mam mokre, no żeby cię chuj. Pierdolę, nawet ręcznika papierowego w tym domu nie ma.